Dziękuję wszystkim wspierającym cykl warszawski. A o szczegółach dotyczących wspierania kanału powiedziałem w osobnym filmie. Link do niego znajdziesz w opisie. Witajcie w kolejnym, dwudziestym piątym już odcinku serii Dziwne Warszawskie Nazwy, w której mówię o nietypowych, oryginalnych, czy po prostu dziwnych nazwach przede wszystkim warszawskich ulic, ale także placów, skwerów czy osiedli. W tym odcinku znajdzie się tradycyjnie dwanaście nazw w całości zaproponowanych przez Was. Jednak zanim to, to najpierw czas na rozstrzygnięcie, która z nazw z poprzedniego odcinka została przez Was uznana za najdziwniejszą. Tym razem różnice między poszczególnymi nazwami były niewielkie, a ta zwycięska opcja zebrała dwadzieścia procent wszystkich głosów. A była to nazwa Na Urzeczu. Przypomnę, że jest to ulica znajdująca się na Czerniakowie, która bierze swoją nazwę od Urzecza, czyli mikroregionu etnograficznego, który rozciąga się po obydwu stronach Wisły. Jeśli chodzi o kwestię ankiet w przyszłych odcinkach dziwnych warszawskich nazw, to jakiś czas temu postanowiłem zapytać Was o zdanie w tej sprawie. W zdecydowanej większości opowiedzieliście się za zostawieniem ankiet, tak więc link do tej z bieżącego odcinka znajdziecie w opisie. Zachęcam do zagłosowania, oczywiście po obejrzeniu materiału. Cykl warszawski. Odcinek zaczynam ulicą o nazwie, której kompletnie się nie spodziewałem. Ale od początku. Ulica Braterstwa Broni znajduje się w Ursusie, na Skoroszach. Biegnie od ulicy Henryka Opieńskiego do ulicy Bohaterów Warszawy. Nazwa ulicy oznacza oczywiście walkę w sojuszu, jednak mam takie wrażenie, że jest to pozostałość jeszcze po poprzednim ustroju, gdyż nazwa została nadana w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku. Wcześniej ulica nosiła imię Jana Kilińskiego. Nazwa Braterstwa Broni kojarzy mi się z pomnikiem Polsko-Radzieckiego Braterstwa Broni, znanym jako Czterech Śpiących, który do dwa tysiące jedenastego roku stał na Placu Wileńskim, skąd zniknął przy okazji budowy drugiej linii metra. Ulica Braterstwa Broni przypomina mi też znajdującą się na Marysinie ulicę Przyjaźni, o której mówiłem w dwunastym odcinku serii Na szybko o stolicy. Ulica ta pierwotnie upamiętniała przyjaźń polsko-czechosłowacką, a później skrócono jej nazwę, dokonując dekomunizacji.
Ulica Gębicka znajduje się na Białołęce, a dokładnie na Tarchominie. Biegnie od ulicy Świderskiej do Atutowej. Nazwa tej ulicy pochodzi od nazwy Gębice, którą nosi kilka wsi w Polsce. Dwie w województwie wielkopolskim, dwie w lubuskim, a także po jednej w dolnośląskim i kujawsko-pomorskim. Tak ponadto nazywa się część Ozorkowa i wsi Godów w województwie świętokrzyskim. Nazwa ulicy Improwizacji może nie jest specjalnie dziwna czy nietypowa, ale z tą ulicą wiąże się ciekawostka. Ulica ta znajduje się na Młocinach, na północ od Huty. Nazwa nadana w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym roku odnosi się do spontanicznego działania, a w muzyce dodatkowo oznacza spontaniczną kompozycję odgrywaną na żywo. Ulica biegnie po dość odludnym terenie, jednak w latach tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym do dwa tysiące siódmego z przerwami kursowały tędy autobusy. Pierwsza była linia M, która dowoziła do znajdującego się w Domu Kultury Huty kina Orzeł. Później od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku była linia trzysta osiemdziesiąt jeden, która dowoziła do tutejszych zakładów przemysłowych. Ostatnia była linia trzysta osiemdziesiąt cztery, która przestała tu dojeżdżać dwunastego lutego dwa tysiące siódmego roku w związku z likwidacją zakładów. Ulica Kamyk znajduje się w Wesołej, w Starej Miłosnej. Biegnie ona od ulicy Jana Pawła drugiego do Diamentowej. Nazwa tej ulicy, nadana w dwutysięcznym roku, a więc jeszcze wtedy, gdy Wesoła była samodzielnym miastem, odnosi się oczywiście do niewielkiego odłamku skalnego. Ta nazwa nie dubluje się z inną w Warszawie, choć istnieje ulica o bardzo podobnej nazwie, Kamykowa. Znajduje się ona na Białołęce i biegnie od ulicy Juranda ze Spychowa. Ta nazwa została nadana w dwa tysiące pierwszym roku, a jej etymologia jest oczywiście taka sama jak tej wesołowskiej. Z ulicą Korkową jest tak. Jest mi doskonale znana, ale nigdy nie zastanawiałem się, skąd wzięła się jej nazwa. Ulica ta znajduje się w Wawrze, na Marysinie. Biegnie od ulicy Płowieckiej do torów kolejowych, natomiast jej dalszy ciąg znajduje się za torami i kończy się na rondzie na styku Wawra, Rembertowa i Wesołej, gdzie na terenie tej ostatniej dzielnicy przechodzi w ulicę Wspólną. Kiedyś Korkowa była jedną długą całością, a na przecięciu z torami istniał przejazd kolejowy, który jednak został zastąpiony wiaduktem na ulicy Marsa. W miejscu dawnego przejazdu później istniało przejście przez tory, którym można było się dostać na peron przystanku Warszawa-Gocławek, jednak wraz z jego likwidacją w dotychczasowej lokalizacji i przeniesieniem nieco na północ, i ono zostało zlikwidowane.
Dawniej Korkowa nazywała się Klasztorna, natomiast obecną nazwę nadano w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym czwartym roku. Korek to tkanka wtórna okrywająca łodygi, pnie, korzenie i bulwy, wytwarzana przez miazgę, jednak w tym przypadku chodziło raczej o to, że jest to główna ulica osiedla i przez to ruchliwa, mająca tendencję do tworzenia się korka. Mangalia to dość krótka ulica znajdująca się na Stegnach, której nazwę możecie kojarzyć dzięki zlokalizowanym w pobliżu przystankom tramwajowym i autobusowym. Biegnie ona od ulicy Jana trzeciego Sobieskiego i kończy swój bieg za skrzyżowaniem z Panamską, nie dochodząc do Alei Generała Sikorskiego. Nazwa ulicy upamiętnia miasto w Rumunii. W pobliżu znajdują się inne ulice, które również zostały nazwane od miast, przykładowo Burgaska i Neseberska, od miast w Bułgarii. Ulica o nazwie Nowy Przejazd znajduje się na Śródmieściu i jest łącznikiem placu Teatralnego z trasą W Z. Geneza tej nazwy nie jest jakaś szczególnie odkrywcza, ponieważ kiedy ulica powstała przy okazji budowy trasy W Z, był to nowy, najkrótszy przejazd umożliwiający przedostanie się stąd na Pragę. Zostajemy w tych rejonach miasta i przenosimy się na ulicę Okólnik. Biegnie ona od ulicy Ordynackiej do Szczyglej. Ulica powstała w tysiąc osiemset osiemdziesiątym drugim roku jako droga prowadząca do cyrku, który znajdował się przy Ordynackiej. Dziś Okólnik kojarzony jest z Uniwersytetem Muzycznym, jednak takie tradycje związane są z tym miejscem od początku jego istnienia, a nawet jeszcze wcześniej, gdyż już w tysiąc osiemset sześćdziesiątym pierwszym roku w znajdującym się tutaj Zamku Ostrogskich powstało konserwatorium muzyczne. Początkowo ulica nazywana była Okólnikiem hrabiego Krasińskiego, a później nazwę skrócono do pierwszego członu. Samo słowo okólnik oznacza ogrodzoną część na podwórzu lub pastwisku przeznaczoną dla zwierząt hodowlanych. Ulica Ślepa znajduje się na Białołęce, na Choszczówce. Biegnie od ulicy Chlubnej do ulicy Józefa Mehoffera. Nazwa tej ulicy nawiązuje do tego, że niegdyś była ona ślepo zakończona. Natomiast serwis ulice U M Warszawa kropka P L sugeruje, że nazwa ta mogła powstać w opozycji do nazwy sąsiedniej ulicy Widnej. Ulica Trakt Leśny znajduje się na Kabatach. Rozpoczyna swój bieg na skrzyżowaniu z ulicą Jeża, później biegnie przez teren Lasu Kabackiego i kończy bieg na skrzyżowaniu z ulicą Maślaków, dochodząc do terenu Parku Kultury w Powsinie.
Jest to stosunkowo nowa ulica, a raczej nowa nazwa, ponieważ została nadana w dwa tysiące dwudziestym roku, będąc wcześniej dalszym ciągiem Nowoursynowskiej. Historycznie była to bardzo ważna droga, którą przebiegał szlak handlowy łączący Warszawę z Czerskiem, a w średniowieczu łączyła Francję z Rusią Kijowską. A sama nazwa ulicy odnosi się oczywiście do przebiegu jej częściowo przez las. Ulica o nazwie Trzos znajduje się we Włochach, na osiedlu Opacz Wielka. Odchodzi od ulicy Działkowej. Nazwa tej ulicy, nadana w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym roku, oznacza oczywiście sakiewkę na pieniądze. Odcinek kończymy ulicą Zakole. Jest to krótka ulica znajdująca się na Grochowie, między ulicami Grochowską i Wiatraczną. Z pewnością znają ją kierowcy, którzy bywają na rondzie Wiatraczna, ponieważ aby skręcić z Grochowskiej na przykład w Aleję Stanów Zjednoczonych, trzeba najpierw skręcić właśnie w Zakole. Ulica swój obecny kształt zyskała przy okazji przebudowy ronda Wiatraczna w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym roku. Swoją nazwę zawdzięcza oczywiście swojemu kształtowi. Dziękuję wszystkim za nadesłane propozycje nazw. W opisie znajdziecie link do ankiety na najdziwniejszą nazwę z tego odcinka, a także drugi link do mapki z nazwami z wszystkich dwudziestu pięciu odcinków.